Nie mogłam się doczekać, żeby nagrać ten odcinek, ponieważ to jest oficjalna zapowiedź Bookmasu 2024 na moim kanale, czyli będą to filmy okołoświąteczne, ale totalnie w tematyce książkowej. Bardzo się jaram, strasznie się jaram, cieszę się, że mogłam założyć ten sweterek, bo dla mnie Bookmas jest jedną z takich topowych serii na moim kanale. Ja Bookmas robię nie wiem od ilu, 6 lat chyba. Playlisty do wszystkich Bookmasów poprzednich podlinkuję Wam w opisie i tutaj Wam wyskoczy. Słuchajcie, w tym roku również zdecydowałam się na nagrywanie bookmasów, tylko one będą troszeczkę inaczej. One troszeczkę inaczej będą wyglądały niż rok czy 2 lata temu, ponieważ w tym roku niestety nie uda mi się robić daily, nie uda mi się przez 24 dni codziennie wstawiać odcinków. Raz pracowałam na etacie i zrobiłam 24 odcinki i skończyło się to tak, że spałam po 3 godziny dziennie, więc w tym roku chcę sobie tego darować, a bookmas no po prostu no musi być. Dostaję od Was naprawdę kupę komentarzy i kupę wiadomości, że czekacie na ten bookmas, że nie możecie się doczekać, że bookmas beze mnie to, w sensie, że w ogóle grudzień bez bookmasów u mnie to nie to samo, więc naprawdę strasznie się tym cieszę. Nie ukrywam, miałam w tym roku myśl, żeby tego bookmasu nie robić. I już nawet byłam z tą myślą pogodzona. To było jakoś tak na początku września chyba, że już mówię, dobra, w tym roku nie robię bookmasów, zrobię kilka odcinków takich okołoświątecznych i tak dalej. I później zaczęłam sobie spisywać te odcinki, które bardzo chcę zrobić w bookmasie i wyszło mi ich 10. Że mówię, nie, no to są tak topowe odcinki i to są takie odcinki, które muszą się w grudniu pojawić. Więc stwierdziłam, że pójdziemy na kompromis i właśnie odcinki będą pojawiały się w każdy parzysty dzień miesiąca, czyli drugi, czwarty, szósty, ósmy i tak dalej, do samego 24. Oczywiście, jak wiecie, jak mnie śledzicie, a jeżeli jeszcze mnie nie śledzicie, to zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, bo będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło, jeżeli to zrobicie. Jeżeli ta nasza taka chociaż grudniowa społeczność i osób, które uwielbiają święta i ten czas przedświąteczny, żeby się rozszerzała, więc bardzo Was zachęcam do subskrypcji i do łapki w górę, jeżeli będziecie chcieli dać. Ucieszyłam się, powiem Wam szczerze, jak sama sobie powiedziałam, nie Karola, bookmas musi być i ja chcę bookmas i gdzieś tam wewnętrznie oczekuję tego bookmasu, bo to też jest dla mnie taki fajny proces.
Więc właśnie wymyśliłam taki kompromis. Dajcie koniecznie znać, co o nim myślicie. Ja szczerze, no uważam, że to jest dobre wyjście. Oczywiście będziecie mieć jeszcze odcinek dodatkowy z moich świąt, tak? Bo ja zawsze nagrywam vloga ze świąt. I na pewno też pojawi się jakiś odcinek pod koniec roku, więc tych odcinków będzie troszkę więcej niż 12 w grudniu, ale tych 12 to jest taka baza po prostu typowo świątecznych. Jeżeli chodzi o to, czego możecie się spodziewać, no to na pewno możecie spodziewać się nowych form, bo to też na pewno chciałabym zrobić, jakiegoś gościa, będzie dużo polecajek, będzie dużo, będę miała dla Was też kod rabatowy. Jeżeli chodzi o sponsora, to w tym roku nie mam żadnego i nie będzie też kalendarza adwentowego, bo no po prostu nie będzie. Ja też przez ostatnie lata współpracowałam z Tanią Książką właśnie jeżeli chodzi o ten kalendarz adwentowy i też w tym roku już było mi troszeczkę głupio do nich pisać, no bo wiecie, pisałam raz, drugi, trzeci w poprzednich latach i mówię tak, że nie chcę też nadużywać ich, wiecie, dobroci, no bo jednak ten kalendarz adwentowy dostawałam totalnie za darmo. Więc w tym roku po prostu stwierdziłam, że nie będzie kalendarza adwentowego, ale myślę, że takim kalendarzem adwentowym po prostu będą te odcinki na kanale. Ja też nie ukrywam, zawsze po tym kalendarzu adwentowym miałam bardzo dużo tych rzeczy i też to otwieranie paczek czasami nie było chronologiczne, bo wiecie, czasami nagrałam jakiś odcinek do przodu, więc musiałam otworzyć paczkę z kąś tam i tak dalej. Więc po prostu stwierdziłam, że w tym roku będzie po prostu bez kalendarza. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało, ale tak jak mówię, no już nie chciałam nadużywać, wiecie, tej dobroci po prostu taniej książki. Oczywiście będą w pojedynczych odcinkach sponsorzy danego odcinka, ale to oczywiście będziecie się dowiadywać na bieżąco. Nie będzie ich dużo, to od razu mówię. Natomiast jakieś tam, zwłaszcza na początku Bookmasu, będą treści sponsorowane się pojawiać, ale będą to raczej lokowania. Także tak się to prezentuje, słuchajcie, to będzie bardzo krótki i taki, wiecie, szybki odcinek, no bo jednak to jest tylko zapowiedź, chcę mniej więcej Wam powiedzieć, czego będziecie mogli się spodziewać na tym Bookmasie. Dajcie koniecznie znać, czy będziecie ze mną i czy będziecie oglądać. Myślę jeszcze nad jakimś konkursem dla osób aktywnych, ale to muszę sobie jeszcze przemyśleć i na pewno będę dawała Wam znać. Dajcie koniecznie też mi znać w komentarzu, który odcinek Bookmasu z zeszłego roku był Waszym ulubionym, bo wiecie, może wykreśliłam go z listy.
odcinków, no bo jednak w zeszłym roku też było 24 odcinki, w tym roku będzie 12, więc niektóre te odcinki musiałam ściąć i nie będzie niektórych odcinków, więc dajcie znać, który odcinek jest Waszym ulubionym, więc może na tej podstawie jeszcze gdzieś tam pozamieniam plan, harmonogram i tak dalej. Chcę też, żebyśmy razem tworzyli ten bookmas, żeby był on nasz, żebyśmy czerpali z niego jak najwięcej przyjemności, więc serio, no po prostu kocham ten czas, kocham Was, że jesteście ze mną, że mogę tworzyć takie treści, takie akcje. Nie ukrywam, mam jeszcze kilka planów na różne akcje w przyszłym roku i w ogóle w przyszłości, ale na razie nie mam na to funduszy, a mam jeden taki fajny plan zrobienia czegoś. W sensie to jest już taka abstrakcja w mojej głowie, ale mam nadzieję, że nam się uda to dowieść, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie po prostu ten kanał i będziecie aktywni przez bookmas i tak dalej. Będzie mi naprawdę bardzo miło, bo to będzie dla mnie taki kop do działania na przyszły rok. Więc tak to się wszystko, słuchajcie, prezentuje. Ja strasznie się z tego powodu cieszę. Jestem podjarana. Ja wiem, mówię to już któryś raz, ale serio, aż po prostu mam takie, wiecie, endorfiny w sobie. I co może być dowodem na to, jak bardzo się jaram, jest to, że ja jeszcze nie wypiłam dzisiaj żadnej kofeiny. A to się nie zdarza. To się nie zdarza, żebym ja bez kofeiny miała tyle energii. Naprawdę. Także tak, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniecie ze mną na dłużej. Sekcja komentarzy jest dla Was. Piszcie, jaki odcinek był Waszym ulubionym i czy nie możecie się tak samo jak ja doczekać i czy w ogóle będziecie oglądać i czy będziecie ze mną w Bookmasie 2024 roku. No i co? To chyba tyle z informacji. Nie mam nic więcej Wam do przekazania. Tak jak mówię, no ten odcinek jest czysto informacyjny, tylko żeby Wam przypomnieć, że ten bookmas będzie, potwierdzić Wam. A jeżeli chodzi o godziny publikacji, no to myślę, że zostaniemy sobie tak, żeby... Bo tak, w zeszłym roku chyba dawałam o 18:00, ale w tym roku chyba nie chcę ryzykować, więc zostawmy sobie, że bookmas będzie w te dni parzyste o 19:30, tak jak normalnie w ciągu całego roku pojawiają się filmy na moim kanale, więc po prostu zostańmy sobie przy tym. Ja wiecie, jak coś się wykrzaczy, zawsze jestem w stanie wrócić z pracy i jeszcze coś tam poprawić, zmienić i tak dalej, a ta 18 to jednak byłaby bardzo, bardzo na styk. Więc tak się to prezentuje. Mogę Wam zdradzić, że pierwszym odcinkiem oczywiście będzie Monthly Reset. Kolejnym odcinkiem będzie dekorowanie biblioteczki, będzie na pewno ubieranie choinki vlog, będą polecajki, będzie oddzielny odcinek na temat jednej z moich ulubionych autorek.
Będę testowała w tym bookmasie różne formaty. Na pewno będzie też list do Świętego Mikołaja i tak dalej, więc będzie bardzo książkowo, ale też bardzo, bardzo świątecznie. Dobra, nie przedłużam. Koniecznie zapisujcie sobie 2 grudnia, że zaczynamy bookmas, a ja już Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku, bo w listopadzie to jeszcze nie koniec odcinków, ale już dzisiaj chcę Wam to ogłosić. No i co? Do zobaczenia. Cześć!